Witam wszystkich w ten zaiście jesienny wieczór, a ponieważ jesienny, pozwolę sobie zacząć to nasze dzisiejsze spotkanie od nutki sentymentalizmu, nutki wspomnień, tak żeby przygotować się troszeczkę na używanie na przykład tych fajnych tutaj gadżetów, czy w ogóle rozmowę o nowoczesnych interfejsach. Specjalnie zatytułowałem to, o czym chcę powiedzieć, deewolucja, ewolucja, bo mam na to swój pogląd, z którym chcę się z wami podzielić i mam nadzieję, że się nad nim w czasie tego spotkania zastanowimy. Tak naprawdę pomysł na tą prezentację powstał już jakiś czas temu. Powstał on dlatego, że około września, października, listopada w internecie zawrzała informacja pod tytułem Microsoft zniszczy menu Start. Najbardziej chyba rozpoznawalny element graficzny interfejsu, jaki kiedykolwiek powstał. Podejrzewam, że w Polsce tym bardziej, bo Windows dziewięćdziesiąt pięć był tym pierwszym wielkim systemem, który w Polsce się pojawił jako komercyjny produkt. Dlaczego chcieli się go pozbyć, czym się kierowali, co proponowali z drugiej strony? Argumenty były różne. W każdym razie, kiedy ja zacząłem się nad tym zastanawiać, kiedy zaczęliśmy się nad tym zastanawiać w Edisondzie, siłą rzeczy musieliśmy się też troszeczkę cofnąć, ażeby raz zastanowić się, czym ten, to menu Start było dla nas, a z drugiej strony skąd powstało, jakie były motywacje, dlaczego znajduje się tam w rogu Windowsa. I oczywiście pierwsza myśl, sławna kwestia, to znaczy metafora pulpitu i dlaczego kilka kawałków sklejki nagle zmieniło się w desktop, pinboard, jakkolwiek byśmy tego nie nazywali. Czy z drugiej strony jakiś stojaczek na przybory biurowe nagle stał się taskbarem, z którego mamy dostęp do przeglądarek, kalkulatorów i tak dalej, i tak dalej. Pierwsza radykalna myśl, wszystko podchodzi od żołędzia. Nie od jabłek, nie od Apple'a, nie od okienek, nie od pingwinów. Wszystko pochodzi, moja osobista teza, zobaczymy, czy ktoś się ze mną zgodzi, od żołędzi. Od żołędzi dlatego, że na początku chciałbym powiedzieć o pewnej zupełnie nieznanej firmie, która miała niesamowity wpływ na to, jak G U I wygląda dzisiaj. I może niestety za jakiś czas przestanie funkcjonować w tej formie, mimo wszystko warto o tym wspomnieć. Pewna mała brytyjska firma Acorn Computers w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku wypuściła prosty system operacyjny, który nazwała Arthur. Nie było w nim nic tak naprawdę bardzo odkrywczego poza jednym konkretnym elementem. Tym tutaj na dole paskiem. Jak widzicie, w tym momencie mamy tam na dole sześć ikon.
Ta ikona na przykład miała reprezentować notatnik. To był kalkulator, kalendarz, paleta kolorów, cokolwiek. Co Acorn zrobił, czego nikt wcześniej nie zrobił, to znaczy umieścił ikony bezpośrednio tam, na dole. Po dwukrotnym kliknięciu ta aplikacja pojawiała się na ekranie. Nic innego jak wszystko to, co na dzień dzisiejszy znamy pod nazwą Docka, czym chwali się bardzo Apple, co powstawało w różnych wersjach Windowsach, ale tak naprawdę właśnie w osiemdziesiątym siódmym roku powstało coś, co dzisiaj nazywamy taskbarem, czy też dockiem. Z drugiej strony, co tym bardziej jest zaskakujące, bo cały czas mówimy o jednej firmie, w następnej wersji tego systemu, która powstała cztery lata później, zrezygnowano zupełnie z tego rozwiązania, stwierdzono, że tamtych ikon już nie będzie. Zamiast tego ta ikona w tym samym miejscu miała prezentować w tym momencie otwartą aplikację. Acorn zmienił docka w taskbara, który wszyscy doskonale znamy. Z drugiej strony, co pominąwszy samą funkcjonalność, ale nawet jej nazewnictwo, zamiast tych pięciu ikonek, które widzieliśmy wcześniej, umieścił tutaj mały katalog, który filuternie nazwał Apps. Coś, co dzisiaj jest jednym, podejrzewam, z popularniejszych haseł w internecie. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku Acorn nazwał sobie jeden katalog Apps. Dwukrotne kliknięcie powodowało rozsunięcie się dłuższego menu z aplikacjami, które były dostępne w systemie. Jednym słowem, jedna firma w przeciągu czterech lat stworzyła tak naprawdę coś, co później było wykorzystywane przez kolejne dobre kilka lat przez największych tytanów tej branży. Nie ma żadnego problemu i nie jest żadną przesadą, żeby stwierdzić, że na przykład ten mały katalog apps to nic innego jak prapradziadek przycisku start, czy z drugiej strony te kilka ikonek prostych aplikacji to pradziadek sławnego Macintoshowego docka. Oczywiście, jak, jeśli mówię o doku, o zmarłych nie mówi się nic albo mówi się tylko dobrze i oczywiście trudno by było w tym momencie powiedzieć coś złego. Natomiast jak to wszystko zostało ostatecznie rozwinięte? Kiedy powstał system NeXTSTEP, kiedy Jobs odszedł z Apple'a, historię podejrzewam wszyscy znamy, stworzył swój nowy system, który na pierwszy rzut oka troszeczkę może się kłócić z jego ogólną filozofią minimalizmu, zen i tak dalej. Niemniej jednak również ten system dał bardzo duże podstawy ku temu, jak później kolejne nowoczesne G U I były konstruowane. I tak na szybko, żeby pokazać pewne elementy. Ten element to po prostu menu narzędzia każdej w tym momencie otwartej aplikacji. Z tej strony mamy naszego starego docka w troszeczkę innym miejscu, ale mimo wszystko funkcjonującego identycznie. Tutaj mamy taskbar.
Po wielu, wielu latach podobno Jobs strasznie zaczął wyrzekać się tego systemu i twierdzić, że nie był on tak naprawdę doskonałym produktem, przemyślanym produktem. Ewolucja nastąpiła stosunkowo szybko, bo już w następnej wersji, kiedy powrócił do Apple'a, dock zaczął sobie spokojnie spadać. Po jakimś czasie dołożono do niego taskbara i również powstało to, co dzisiaj znamy jako dock w Macintoshu. Nic więcej, nic mniej. Tak więc ten element z drugiej strony, po prostu go zabito i wrócono do elementu, który powstał niemalże dziesięć lat wcześniej, w Apple Lisa jeszcze. Podrasowano go ładnie graficznie, żeby jednak troszeczkę bardziej pasował do lat dziewięćdziesiątych. Powstało coś, co w tym momencie jest niezmiennym elementem każdego systemu Mac O S X. Legenda głosi, bo niestety nigdzie nie dało mi się zweryfikować tej legendy. Oczywiście, jak to miał Jobs w zwyczaju, manewr ten nie wyszedł znikąd. To było oczywiście wszystko pokierowane jakąś filozofią. Podobno stwierdzono, że ok, pulpit ma służyć jak najbardziej temu, aby użytkownik miał szybki dostęp do narzędzi. To znaczy wszystko to, co chcę używać, mam na wyciągnięcie ręki, jak w amerykańskim garażu, gdzie na ścianie wiszą śrubokręty, druty i tak dalej, i tak dalej. Niemniej jednak znając zamiłowanie do estetyki Jobsa, który to podobno stwierdził, ok, chcę mieć swoje narzędzia pod ręką, ale jednocześnie chcę mieć też jakiś widok. Chcę pracować, ale chcę jednocześnie mieć z tego jakąś przyjemność. Stąd też właśnie legenda teoretycznie ma motywować to, że wszystkie te odstające elementy, elementy, które znajdowały się po bokach ekranu, jak na przykład ten prymitywny jeszcze dock, wszystko zostało zrzucone na dół w jedno miejsce i ograniczone. Z drugiej strony, żeby nie mówić cały czas też o Macu, to co widzimy tutaj to nic innego jak Windows w wersji jeden z osiemdziesiątego piątego roku. Nie chcę oczywiście wyjść na klasycznego krytyka Microsoftu, wręcz przeciwnie. W tym momencie chcę natomiast pokazać coś innego, jak w jaki sposób Microsoft podszedł do wykorzystania tej przestrzeni. Ten pasek tutaj na dole nie został wykorzystany jako dock, jako taskbar. Tutaj pojawiały się na początku aplikacje zminimalizowane. Jeśli użytkownik zminimalizował dane okno, pojawiała się dana ikonka. Wraz z ewolucją Windowsów pewne rzeczy się zmieniały, natomiast pewne rzeczy pozostały bardzo stałe i niemalże niezmienne. To znaczy w Windowsie trzy zero, trzy jeden i trzy jedenaście na przykład cały czas te ikony zminimalizowane pojawiały się w tym samym miejscu. To zostało niezmienione. Co wprowadzono nowego, to coś, na co Acorn wpadł troszeczkę wcześniej, mianowicie już jakaś prymitywna forma tego taskbara. W Windowsie trzy zero była to, było to po prostu kolejne okienko. I oczywiście nadeszła wielka rewolucja, bo co by dużo nie mówić, pojawienie się tego małego przycisku Click here to begin stanowi punkt historyczny, nie ma co do tego jakichkolwiek wątpliwości.
Taskbar ewoluował, pojawiały się tam coraz to nowsze elementy, coraz więcej funkcjonalności dodawano do tego elementu. Czy to opcja szybkiego startu aplikacji w Windowsie dziewięćdziesiąt pięć, czy grupowanie aplikacji otwartych, czy tak zwane pineski w menu start i tak dalej, i tak dalej. Niemniej jednak, powracając do samego początku, dlaczego Microsoft zdecydował się coś zrobić z tym menu start ostatecznie? I tutaj nie da się ukryć wielki ukłon w stronę tej korporacji, bo Apple znane jest z tego, że nie dzieli się tego typu badaniami, Microsoft się nimi podzielił. Mianowicie w zeszłym roku zbadano różnice zachowań użytkowników w obrębie właśnie menu start. Porównano, jak użytkownicy zachowali się przy Viście i jak się zachowują przy siódemce. I na przykład pytając stosunkowo dużej grupy, bo około dwustu tysięcy użytkowników, odpowiedzi brzmiały, że między tymi dwoma systemami ponad połowa użytkowników przestała zupełnie korzystać z tych dwóch elementów, czyli folderów użytkownika, dokumenty, muzyka, obrazy i tak dalej. pięćdziesiąt procent, czyli nadal ponad połowa użytkowników, nigdy w życiu nie przypięła żadnego elementu na stałe do menu Start. Wielka funkcjonalność, która była bardzo mocno promowana, okazuje się, że pięćdziesiąt procent użytkowników nigdy w życiu jej nie wykorzystało. Coś, co wydawałoby się jest kluczem do korzystania z jakiejkolwiek aplikacji, znów okazało się, że czterdzieści procent użytkowników nigdy w życiu nie rozwinęło tego menu wszystkie programy, gdzie znajdują się wszystkie zainstalowane przez użytkownika aplikacje. dwadzieścia osiem procent nigdy w życiu nie skorzystało ponownie z tych aplikacji, które Windows im sugerował jako najpopularniejsze. I co w ogóle już najciekawsze, może mało, ale mimo wszystko patrząc się na skalę wykorzystania Windowsa, jedenaście procent nigdy w życiu nie kliknęło w menu Start. Z drugiej strony zapytano yy, o troszeczkę inną kwestię, to znaczy w jaki sposób korzystam z tego, w jaki sposób Windows sugeruje mi, czy ułatwia mi na przykład korzystanie z pewnych aplikacji, które są wykorzystywane regularnie. I na przykład badanie i na tych dwóch tak naprawdę wynikach, czy czterech wynikach Microsoft zdecydował się podobno, żeby menu Start zmienić zupełnie. To znaczy okazało się, że tylko dziewięć procent z tych badanych użytkowników stwierdziło, że samemu samowolnie dodało sobie pewne programy na stałe do menu Start, ale z drugiej strony prawie połowa użytkowników nigdy w życiu tam niczego, niczego nie dodała. Po prostu pozwalała Windowsowi dodawać cokolwiek sobie chce. Z drugiej strony zapytano o drugie miejsce, czyli ten Quick Launch przy samym przycisku. I tutaj już wyniki się zupełnie odwróciły. To znaczy jedna trzecia użytkowników jak najbardziej dostosowała sobie to miejsce do własnych potrzeb, ale już bardzo znikoma część z nich nigdy z tego nie skorzystała i nigdy tam nie dodała żadnego elementu. Wniosek z tego płynie, czy pierwszy wniosek, jaki można z tego wszystkiego wysnuć, to znaczy upraszczamy, wyciągamy wszystko na zewnątrz. Patrząc się na te wyciekające czasami screenshoty nowych, nowego Windowsa, widać na pierwszy rzut oka, że rezygnujemy z rozwiązań, które idą głęboko, które są złożone, które są skomplikowane, wyrzucamy wszystko na zewnątrz.
Oczywiście mówiliśmy o Windowsie, mówiliśmy o Apple'u, natomiast mimo wszystko wydaje mi się, że powinniśmy też się pokłonić rebeliantom z Linuxowym, którzy robią wszystko, żeby jakoś w tym świecie zamieszać. Czasami im się udaje, czasami nie. W kwestii interfejsu wydaje mi się sama mnogość różnych środowisk graficznych, które stworzyli, zasługuje na pochwałę i na pewno zasługuje na to, żeby pewne rozwiązania przez nich stworzone jakoś rozważyć, jakoś zanalizować. Bo oczywiście z jednej strony mieliśmy starodawny, piękny romantyzm yy, ścieżki poleceń, ale z drugiej strony też przez lata pod dużą ciemnością medialną tak naprawdę rozwijały się bardzo ciekawe rozwiązania, czasami tak naprawdę niewiele się różniące od tych rozwiązań, które znamy z komputerów w firmach czy w domach, systemów, które kupowaliśmy w sklepie. Bo czy to najpopularniejszy GNOME może nie jest taką dziwną rzeczą, ale z drugiej strony niestety już nieżyjący projekt, ale mimo wszystko ciekawy, tak zwany Looking Glass zakładał na przykład, że okna będzie można obracać o sto osiemdziesiąt stopni i na ich odwrocie robić notatki, przypinać załączniki do plików i tym sposobem tworzyć sobie historię korzystania z danego pliku czy z danej aplikacji. Inne rozwiązanie to akurat skierowane dla dzieci. Mimo wszystko również warto zwrócić uwagę, interfejs zupełnie inny od tego, co do tej pory widzieliśmy tak naprawdę. Interfejs o nazwie Sweet, który został zaprojektowany dla dzieci w wieku od dwóch do czterech lat, który miał im pomóc od najmniejszego uczyć się korzystania z komputera. Coś, co podejrzewam jest o wiele bardziej znane, klasyczny w tym momencie już wykorzystywany chyba w większości Linuxów Compiz, czyli obracanie na przykład tego typu kostką z wieloma pulpitami. Coś, co w ogóle zostało zignorowane przez potentatów, to znaczy pulpity wirtualne. Coś, co dla wielu użytkowników, jak się okazuje, jest wielkim zbawieniem na przykład przy otwieraniu wielu aplikacji, wielu okien, a posiadaniu tylko jednego ekranu. Czy w tym momencie najpopularniejsza dystrybucja Linuxa, czyli Ubuntu, która z jednej strony niektórzy krytykują ją, ponieważ idzie w krańcowy maksymalizm, to znaczy każdy róg ekranu zawiera ikonki, każda strona ekranu musi mieć jakieś menu i tak dalej, i tak dalej. Czy to dostosowywalne, czy to niedostosowywalne, w każdym razie wszędzie, gdzie się da, wciśniemy jakiś element. I oczywiście trudno jest powiedzieć, że to jest rozwiązanie złe, po prostu jest to rozwiązanie dla pewnej grupy użytkowników. I stąd moje dwa podstawowe wnioski. Po pierwsze, za chwileczkę będziemy mówić o rozwiązaniach totalnie innych, posuniętych czasowo o wiele, wiele dalej, z których zapewne kiedyś będą korzystać wszyscy. Niemniej jednak, jak dla mnie, kiedy się nad tym zastanawiałem i kiedy zastanawialiśmy się nad tym przez krótki okres czasu w Edisondzie, Tego typu rozwiązanie jak G U I, które powstało dla jednych w sześćdziesiątym ósmym, dla innych w osiemdziesiątym piątym i tak dalej, i tak dalej, niezależnie kiedy powstało, tak naprawdę jest to tak strasznie mocno wpisane już w naszą naturę korzystania z komputera środowisko, że tak naprawdę trudno mi w tym momencie sobie wyobrazić zupełne zniknięcie graficznych interfejsów. Ja osobiście raczej obstawałbym przy tezie, że to, co w następnych latach zobaczymy, to będzie G U I w jakimś zupełnie nowym wydaniu tak naprawdę. Coś, czego może do tej pory nie widzieliśmy, ale czego zasady tak naprawdę są identyczne jak Windowsa jeden, trzy jeden, macOSa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej strony ten screenshot jest zupełnie przypadkowy, bo nie wiedziałem, że będę stał koło tego samego urządzenia. W każdym razie z drugiej strony, żeby oczywiście zupełnie nie przekreślać wszystkiego, co nowe, jak najbardziej drugim podejściem, mam taką nadzieję i tak przewiduję, będzie właśnie nowa granica, którą podejrzewam N U I jak najbardziej stworzy. Drugi mój wniosek, tak kiedy właśnie mówiłem o Ubuntu i mówiłem o tym, jak jest krytykowane przez wielu, że jest tak strasznie przepełnione funkcjami, maksymalnie doładowane funkcjonalnościami, aplikacjami i tak dalej, i tak dalej. Cały czas musimy pamiętać najbardziej podstawową prawdę, to znaczy interfejs służy użytkownikowi, nie w drugą stronę. Stąd też jeśli użytkownik danego typu chce mieć pulpit brudny, zagracony, wydawałoby się nieużyteczny, dajmy mu taką możliwość. Z drugiej strony, jeśli spotkamy mistrza Zen, który stwierdzi, że jego pulpit ma być czyściutki i świecący, również dajmy mu taką opcję. Niezależnie od tego, jaki to jest użytkownik, oczywiście zawsze obydwa podejścia, wydaje mi się, zawsze będą obok siebie do pewnego stopnia funkcjonować. Chociaż oczywiście temat debaty naszej późniejszej to jest G U I versus N U I. Ja osobiście podejrzewam, że myśl zostanie rozwinięta. Usunąłbym to versus przynajmniej na jakąś dobrą chwilę, bo z G U I jeszcze się, wydaje mi się, zupełnie nie pożegnamy w najbliższym czasie. Dzięki wielkie.